Karty zasobów, psychoanalityk. Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym unboxingu. A dzisiaj dodatek do Eldritch Horror Pod Piramidami. Jeszcze do niedawna ten dodatek nosił miano planszówkowego Białego Kruka. Na szczęście wydawnictwo Galakta się zlitowało nad polskimi graczami i ogłosili dodruk tego dodatku. Nowa plansza Egiptu, nowi badacze, nowi przedwieczni, jeszcze więcej kart spotkań, reliktów, zaklęć i jeszcze, jeszcze więcej. Ogólnie jest to dodatek cieszący się bardzo dużą popularnością, jeden z tych uznawanych za must have. No to łapka w górę, a ja biorę się za unboxing. Powrót Czarnego Faraona. Wieki temu Egiptem rządził faraon Nefren-Ka. Był władcą tak nikczemnym i okrutnym, że jego własny lud wymazał wszelkie dowody jego istnienia. Jednak Bractwo Bestii odkryło prawdę i planuje przywrócić Czarnego Faraona na tron, skazując Egipt i całą ludzkość na erę niewolnictwa. Wraz ze swoimi towarzyszami musicie czym prędzej wyruszyć do Egiptu, odkryć najpilniej strzeżone tajemnice i zbadać najmroczniejsze zakamarki tej piaszczystej krainy. Tylko w ten sposób macie szansę powstrzymać kultystów Nefren-Ka i zadbać o to, aby faraon pozostał uśpiony na wieki. W ten dodatek, jak cały Eldritch Horror, możemy grać od 1 do 8 graczy, od 14 roku życia oraz rozgrywka trwa od 2 do 4 godzin. Oczywiście do rozgrywki potrzebna jest podstawowa wersja gry, czyli Eldritch Horror Przedwieczna Groza. Instrukcja, dosyć cieniutka, zaledwie kilka stron. Krótki wstęp fabularny, opis tego rozszerzenia, jak z niego dokładnie korzystać, zawartość tego pudła, dodatkowe zasady, najczęściej zadawane pytania. Całość ma 8 stron. Plansza Egiptu nie jest za duża, także nie muszę robić przebitek, mieści się cała w kadrze. Legenda z opisanymi szlakami oraz zasadami. Mamy takie miejsca jak Sahara, Aleksandria, Piramida Snofru, Kair, Nil oraz Amarna. Troszeczkę żetonów.
Żetony wskazówek, zdrowia oraz poczytalności, żetony osłabienia, bram, żeton przygody, aktywnej ekspedycji, żetony potworów oraz potężnych potworów, nasi badacze oraz dowód zakupu. Tak jak w całej serii, wszystko jest na bardzo grubym kartonie. Porządne wykonanie. Arkusze przedwiecznych oraz nasze postacie. Pierwszym z nich jest Abbott, źródło plugastwa. A drugi to faraon, o którym czytaliśmy na pudle, czyli Nefren K, czarny faraon. Ośmiu badaczy. Hank Samson, parobek, dominująca cecha to siła. Zaczyna w Dallas, Stany Zjednoczone i posiada jeden zasób, ciężki młot. Harvey Walters, profesor, równo rozmieszczone statystyki. Zaczyna w Arkham, Stany Zjednoczone, wyposażenie początkowe, jeden zasób, pradawna księga. Joe Diamond, prywatny detektyw, dominuje w spostrzegawczości. Zaczyna w San Francisco, Stany Zjednoczone oraz wyposażenie początkowe, jeden zasób kieszonkowy, Colt 32. Mandy Thompson, pracownik naukowy. Również spostrzegawczość ma dobrze rozwiniętą. Zaczyna w Szanghaju, Chiny. Wyposażenie początkowe, jeden zasób lupa, jeden zasób unikatowy, poznaj swego wroga. Min Tin Pan, sekretarka. Statystyki równo rozłożone. Zaczyna w Tokio, Japonia. Wyposażenie początkowe, jeden zasób unikatowy zaszyfrowany tekst oraz zaczyna z jedną wskazówką. Monterey Jack, archeolog, dominuje w sile. Pole początkowe to piramidy. Wyposażenie początkowe, jeden zasób bicz, jeden zasób unikatowa mapa skarbów. Rex Murphy, reporter, statystyki na równym poziomie. Pole początkowe Juneau, Alaska. Wyposażenie początkowe, jeden zasób królicza łapka, jeden stan klątwa, ulepszenie jednej wybranej umiejętności. Oraz ostatnia siostra Mary, zakonnica. Oczywiście wola najbardziej rozwinięta, zaczyna w południowej Afryce, a z wyposażenia początkowego posiada jeden zasób woda święcona, jeden bilet morski oraz ma jedną wskazówkę.
Podstawki pod znaczniki naszych badaczy. I oczywiście całkiem sporo kart. Zaczniemy od małych kart. Karty artefaktów, Księga Umarłych, Waga Tota, Bliźniacze Berła oraz lśniący Trapezoedr. Karty zasobów, Psychoanalityk, Łowca Skarbów, Lupa, Świece rytualne, Ciężki młot, Ankh, Talizman szczęścia, Magiczny zwój, Dziennik skryby, Pradawna księga, Księga zaklęć, Zaklęty sztylet, Kieszonkowy kolt, Magiczny sklepik, Ochrona przed złem, Antykwariat. W lewym dolnym rogu widzicie symbol tego rozszerzenia. Karty stanów, Rozpacz, 4 sztuki, Dolegliwość, również 4, Nawiedzony, tak samo, Amnezja, Uraz pleców, Błogosławieństwo, Klątwa. Przechodzimy do zaklęć. Zmiana losu, Zaklęta broń, Zaklęty wdzięk, Pojenie wiedzy, Całun cieni, Spustoszenie, Unikatowy zasób, Halpin Halmers, jest to nasz sprzymierzeniec, Enoch Bowen, Erich Weiss, Zaszyfrowany tekst, Mapa skarbów, Urna kanopska, Skamieliny, Tajemniczy posążek, Prastary miecz, Przeklęta tabliczka, Inkrustowany skarabeusz, Bogato zdobiony skarabeusz, Maska faraona, Drewniana kukła, Przyzwanie żywiołów, Oczyszczenie świata, Poznaj swojego wroga. I to wszystkie małe karty. Jak widzieliście, praktycznie wszystkie występują w kilku kopiach. Karty spotkań. Mamy je podzielone na takie miejsca jak Europa, czyli na przykład Londyn, Rzym, Stambuł, Ameryka, Arkham, San Francisco, Buenos Aires, ogólne, miasto Dzicz, morze, Azja oraz Australia, Szanghaj, Tokio, Sydney, Afryka, sporo nowych kart, miejsca takie jak Sahara, Amarna oraz Nil, Spotkania w Egipcie, Aleksandria, Piramida Snofru, Kair. Spotkania ekspedycyjne, Tunguska, Antarktyda oraz na przykład Tokio. Spotkania badawcze, Miasto Dzicz, Morze. Spotkanie w innych światach, w przeszłości, Zaginiona Karkosa, Miasto Wielkiej Rasy, Jugot, Wielka Sala Celeanu, Karty Preludium, Drastyczne Środki, Zew Cthulhu, Epidemia, Widmo z przeszłości, Litania Tajemnic, Pod Piramidami. Karty tajemnic, dwa rodzaje, Wymazany z kart historii, Bestia, Duch Ciemności, Czarny Wiatr, Wyznawcy Zapomnianego Faraona, Przeczesywanie Egiptu, Źródło Nieczystości i Choroby, Dziecię Abota, Pomiot Plugastwa, Eksploracja jaskiń, Odcięcie jaskiń, Dotyk Abota. Karty przygód. Mamy takie przygody jak Wrobiony w kradzież, Trop wiedzie do Aleksandrii, Trop wiedzie do Amarny, Pościg przez pustynię, Pościg na rzece, Dowód niewinności. 40 spotkań specjalnych, takich jak Pomiot Abota, Głębokie jaskinie, Czarny wiatr, Czarny faraon. I na końcu karty mitów. Udało nam się wizje dawnych wcieleń, klątwa wiedzy, zbytek, cenna zachłanność, archeologiczne odkrycie, nieznane zagrożenie, zakażenie, cień w sercu Chicago, wędrowiec pyłu. Nie chcę wam wszystkiego pokazywać, ponieważ odkryjecie sobie to sami podczas rozgrywki. Tak naprawdę na podsumowaniu mogę powiedzieć to samo co na początku. Dodatkowa plansza, nowi badacze, nowi przedwieczni, więcej zasobów, więcej zaklęć, nowe karty preludium, pełno nowych kart spotkań. Jeżeli jesteście fanami Eldritcha, nie ma co się zastanawiać. Także myślę, że dodruk w 2021 rozejdzie się jak ciepłe bułeczki. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Jeżeli lubicie oglądać moje filmy, pamiętajcie o pozostawieniu subskrypcji oraz lajka, a na pewno pomoże to w rozwoju tego kanału. I jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.